Dzień dobry, Kasia Dietrich, AGENCJA SMOLAR. Witam szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku na finałowym losowaniu loterii Ambition dedykowanej zakupom w Lewiatanie. Za chwilę poznamy laureata nagrody głównej oraz laureata rezerwowego tej nagrody, a nagrodą główną jest aż dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Na Państwa ekranach widzicie już skonfigurowany system do losowania. Ja wszystkim uczestnikom życzę powodzenia i przystępuję do losowania. Miło mi poinformować, że laureatem nagrody głównej jest I D zgłoszenia numer tysiąc trzydzieści trzy, numer telefonu pięćset trzydzieści cztery, końcówka pięćset dwadzieścia, numer dowodu zakupu dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści cztery. Natomiast laureatem rezerwowym jest I D zgłoszenia dziesięć pięćset dziewięćdziesiąt siedem, numer telefonu sześćset jeden, końcówka czterysta dwadzieścia cztery i numer dowodu zakupu W dwadzieścia pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt dwa. Laureatom gratuluję, a wszystkim uczestnikom dziękuję za uczestnictwo.